To była kpina, nieporozumienie, wyśmianie chrześcijaństwa.
Mam to gdzieś.
Lewactwo, LGBT, nie wiem, słabe to troszeczkę.
Do Leonarda da Vinci to im dużo brakowało.
Choć Igrzyska Olimpijskie trwają już kilka dni, nie cichną kontrowersje związane z ceremonią otwarcia. Jedni oburzają się, gdy widzą tam nawiązania do Ostatniej Wieczerzy Leonarda da Vinci, inni z kolei widzą tam Ucztę Bogów, znany obraz, który znajduje się w jednym z paryskich muzeów. A co na temat tych rzekomych kontrowersji mówi Słupska ulica? Posłuchajmy. Dzień dobry, oglądała Pani otwarcie Igrzysk Olimpijskich?
Tak.
Coś tam Panią uraziło?
No tak, <laughs> na pewno.
A co?
<laughs> Oczywiście. No, to co tam nieprzyjemno było tego zobaczyć. Co tam było?
Ale co?
No.
Bachus?
A?
Bachus?
Nie wiem, co to. <laughs>
Grecki Bóg?
Tak, może być. Tak.
To grecki Bóg Panią oburzył, tak?
Tak. To jest nieprawidłowo, bo tego zobaczyli dzieci i to jest nieprawidłowo.
Ale co się Pani nie podobało? Kolor niebieski czy co? Czy że zbyt otyły był?
Wszystko tego było. Nie te, co potrzebne dla ludzi na teraz jakby. Dla zrozumienia.
Czyli otyli ludzie pomalowani na niebiesko nie powinni się pokazywać przed telewizorem, przed kamerą.
Mhm. Tak, tak, ja rozumiem.
Dziękuję.
W sumie mam to gdzieś. Nie wiem, ja to po prostu oglądałem, a w sumie było ciekawe, jak to było nawiązanie z grą Asasyna, takie z stafetą. No i...
I to było najfajniejsze.
Tak, bo to...
Niektórych oburzyła jedna scena. Widzą tam obraz religijny.
Ja to nie widziałem zbytnio, ja to miałem to wszystko gdzieś.
No tragedia chyba, nie?
Dlaczego tragedia?
No ta ceremonia otwarcia to jest kpina chyba z chrześcijaństwa, tak mi się wydaje. Cały świat tak mówi.
A co tam było takiego, co mogłoby wywołać?
No to była parodia Wielkiej Wieczerzy, tak? I to taka jawna parodia.
Wielkiej Wieczerzy?
No nie pamiętam, jak to się dokładnie nazywało.
Ostatniej.
Ostatniej Wieczerzy, tak.
A nie Uczta Bogów?
No raczej nie.
A znasz ten obraz, Uczta Bogów?
Kojarzę.
Tam nie ma nic wspólnego z tym obrazem, który był w telewizji?
Mi to bardziej przypomina tą ostatnią wieczerzę, Wielką Wieczerzę.
A co ci się tam kojarzy z ostatnią wieczerzą?
Nie bardzo mam czas, ale no.
No ale coś ci się kojarzy, tak?
No samo to porównanie, nie?
Proszę pana, to była kpina, nieporozumienie, wyśmianie chrześcijaństwa.
Ale w którym momencie?
No, w momencie w ogóle zainicjowania tego wszystkiego, proszę pana. To już jak padł pomysł, to było jedno wielkie nieporozumienie. Ja się poczułem urażony.
Czym?
No, tą kpiną, no ja jako chrześcijanin, tak, Pan Jezus był mężczyzną, a tam siedziała jakaś gruba pani i dla mnie to było po prostu kpina, nieporozumienie i żałosne to było.
Żadna z pań nic nie oglądała.
Fragmenty może trochę.
Mówimy o Celine Dion? Tak?
Ona tam była na finale, tak, ale po drodze jeszcze była tam taka scena, która wzbudza kontrowersje wśród części katolików.
No całe mnóstwo.
Słyszały panie o tych kontrowersjach?
Słyszałam, oglądałam, ale ja wiem, no katolik to nie będzie, tak, to nie będzie się czyimiś opiniami, nie będę sugerowała się, także mnie to nie obrażało w każdym razie.
Pani to nie obrażało.
Nie, nie.
A pani obrażona? Nie obrażona?
Nie, nie obrażona. <laughs> Ja uważam tak jak koleżanka, że każdy ma prawo osądzić według siebie, jak sam uważa.
A widziały tam panie bardziej ucztę bogów czy ostatnią wieczerzę?
Nie wiem, trudno mi to tak ocenić.
Dla mnie była migawka, w zasadzie migawka to była taka dla mnie, że nie miałoby znaczenia, gdyby nie ta burza w internecie. Nie miałoby, nikt by nie zwrócił uwagi po prostu.
Nikt by na to nie zwrócił uwagi.
Tak, oglądałem.
Podobało się panu wszystko?
Tak.
Niektórzy mówią, że tam była jedna taka scena, która oburza katolików.
Nie wiem nawet, o którą scenę chodzi, <laughs> szczerze mówiąc. No, oglądałem otwarcie, ale całego nie oglądałem, nie? Także no nie wiem, kiedy ta scena.
Pana tam nic nie oburzyło.
Nie.
Oglądałem, tak.
Coś tam się panu nie podobało?
Lewactwo, LGBT, nie wiem, słabe to troszeczkę wszystko.
A niektórych pewne sceny uraziły uczucia religijne.
No wiadomo, nie? Francja jest chyba krajem już na dzisiaj muzułmańskim. Straciła swoją całą kulturę. I doszło już prawie do tego, że cała Europa zaczyna tak wyglądać. Dziennikarz Babiarz został zawieszony przez szczerą wypowiedź, co o tym wszystkim myśli, nie? Nawet Erdogan, turecki prezydent bodajże, to samo powiedział, pomimo że oni są muzułmanami, to samo powiedział, że została ich religia obrażona tak samo, nie? Nie tylko chrześcijanie.
A Erdogan to autorytet dla pana?
Nie, nie, nie chodzi, ale po prostu religia ich i nasza została obrażona w jakiś sposób, nie?
Ale Babiarz nie mówił nic o religii.
Nie no, mówił o tym, co się dzieje ogólnie.
Nie, on mówił o piosence.
O piosence, a co w piosence było? Nawoływanie do komunizmu. Kto napisał tą piosenkę, wie pan?
Oczywiście, że wiem.
No właśnie, to dokładnie ten sam...
Lennon był komunistą.
Tak, i autor tej piosenki to samo powiedział, że to jest piosenka komunistyczna.
No pewnie, żeśmy oglądali, no.
I była pani oburzona, tak jak część katolików, jedną sceną?
Nie bardzo.
Nie bardzo, nie byłam, nie.
Oglądała pani otwarcie igrzysk?
Oglądałam.
Tam pewna scena wywołuje kontrowersje u niektórych katolików.
Wie pan co, nie uważam tego za jakieś obraźliwą tą scenę.
Ale pani tam widzi bardziej obraz Leonarda da Vinci Ostatnią Wieczerzę, czy może Ucztę Bogów?
Raczej ucztę bogów. Do Leonarda da Vinci to im dużo brakowało.
Tak, oglądałam.
Czy jest pani oburzona, tak jak część katolików, jednym obrazem, czy też nie?
Nie, nie jestem obrażona. Wszystko było dla mnie dobrze.
Tam pani widziała Leonardo da Vinci Ostatnią Wieczerzę, czy może Ucztę Bogów?
No nie zwróciłam aż na to uwagi.
Ale nic tam nie było, zdaniem pani, kontrowersyjnego.
Nie, nie. To może za szybko i może dlatego.
Jak ktoś chce się oburzać, to niech się oburza. Ja jakby nie emocjonuję się takimi rzeczami.
A ceremonię otwarcia pani widziały?
Tak, widziałyśmy. To akurat ja widziałam.
Tam pojawiły się rzekome kontrowersje dotyczące jednego obrazu.
Rzekome.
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 Czy nie rzekome?
No myślę, że rzekome. Nie podobała mi się estetyka ogólnie, ale no każdy ma prawo.
A widzi tam pani nawiązania, widzą tam panie nawiązania bardziej do Ostatniej Wieczerzy Leonardo, czy do Uczty Bogów?
Nie, nie, nie. Raczej właśnie do uczty bogów, bo tego Bachusa niebieskiego, tak? Ja tam rozpoznałam, że to jest taki, no taki za bardzo właśnie w stronę LGBT, bo tak narzuca się.
Tak, tak, tak.
Nie jestem przeciwna, ale za bardzo, tak? Bo to powinno być święto sportowców jednak.
Ale oburzenie katolików, którzy widzą tam Chrystusa, jest uzasadnione?
Nie, niesłuszne. Nie.
Nie, myślę, że nie, że tak trochę wyolbrzymione.
Nie, niesłuszne, niesłuszne.
No każdy ma tam jakieś swoje poglądy i swój... Myślę, że nie było aż to takie tam.
A może właśnie to dobry zamysł artysty, że każdy zobaczył, co chciał.
Właśnie. No to też tak.
Tak?
Może o to chodziło.
Może właśnie, może my jesteśmy zbyt właśnie ugruntowani w jakimś jednym temacie, prawda?
Dziękuję.
Znam problem, ale nie mam zdania na ten temat, naprawdę.
A widziała pani tę scenę?
Nie, nie, tylko czytałam o niej, dlatego nie mam zdania, bo dobrze byłoby obejrzeć i wtedy dopiero powiedzieć, co się myśli.